Cześć dziewczyny, cześć chłopaki, tutaj Jędrzej Paulus, a to jest podcast Developer Wannabe, podsumowanie Pyrcastera. W lutym tego roku na fejsie zawiązała się nieformalna grupa poznańskich podcasterów. Szukaliśmy nazwy, no i wkrótce analogicznie do nazwy podcaster stworzyliśmy termin Pyrcaster w cześć najważniejszego warzywa Wielkopolski, no i naszej wspólnej pasji. Zaraz pojawiła się idea imprezy. Imprezę planowaliśmy na mniej więcej 30 osób, przyszło dużo więcej, no i zaczęła się magia. Pyrcasterowe prezentacje rozgrzały i tak już gorące popołudnie 11 czerwca i szybko okazało się, że wszyscy, którzy przyszli, kochają podcasty, no i są żądni wiedzy. Mieliśmy mnóstwo pytań, komentarzy i tak minęło kilka godzin. Wkrótce doszliśmy do tego, co było gwoździem programu, nagrania podcastu z gośćmi Pyrcastera. Dla mnie to była najprzyjemniejsza część spotkania, bo mogłem porozmawiać z nieprzeciętnymi osobami. Zosia już przed nagraniem miała zapisanych 16 tematów i była mocno zdecydowana, aby zacząć swoją działalność. Edyta zaczarowała. Jej przygotowanie i szybkie oswojenie się z mikrofonem to było coś, co mnie po prostu zachwyciło. Magdalena przyszła z gotowym planem, który chce realizować po godzinach, a w jej głosie słychać było takie postanowienie: ja wychodzę w eter, bo będę pomagać. Przemysław określił siebie jako wannabe podcaster i przyszedł po konkretną wiedzę. Sprzęt, oprogramowanie, które wybrać na początek. To był świetny start, trzymam za was kciuki. A po spotkaniu zebrało się 8 podcasterów. Złapaliśmy mikrofony, zaczęliśmy dzielić się wrażeniami i już wiemy, że to nie koniec naszych działań, a tylko namiastka tego, co chcemy robić w przyszłości. Posłuchajcie, jaką magię tworzą spotkania podcastowe i jakie mieliśmy wrażenia z tego wieczoru.
Dobra, kochani, właśnie skończyliśmy zarąbiste moim zdaniem wydarzenie, super wydarzenie Pyrcaster 2019.
Brawa dla nas, słuchajcie.
Oj, tak, tak.
Brawa. Brawo my. Brawo my.
Brawo.
Pyry rządzą.
Kto nas będzie chwalił, jak sami się nie pochwalimy?
Sami byliśmy zaskoczeni frekwencją, jaka dopisała. Była ponad nasze oczekiwania, pomimo że górny cel był założony i praktycznie został zrealizowany, to i tak nie przypuszczaliśmy, że taka frekwencja będzie. Co wy myślicie o tej frekwencji?
No
No, dolny cel był ile? 30 osób, tak?
Mhm.
Górny cel taki prawie nieosiągalny był 50, no i mieliśmy 48.
A sprawdziliśmy listę obecności? Tam przyszło?
49.
49.
49.
49, tak, bo jedna osoba jeszcze później.
49, tak.
No to rewelacyjne wydarzenie.
49 osób było. Mhm.
A jak czujecie się po tym wydarzeniu?
Fantastyczne. Zmęczeni.
<laughs>
Zmęczeni zdecydowanie.
Zmęczony, ale czuję się tak, jakbym po prostu przebiegł półmaraton. Jest podobna podjarka, bym powiedział.
A najbardziej mi się podobało to, że chyba zainspirowaliśmy ludzi i to w tym dobrym znaczeniu inspiracji, nie w znaczeniu inspiracji coacha Majka, tylko po prostu prawdziwej inspiracji, bo ludzie chyba wychodzili i miałem wrażenie, że w oczach mieli: ja zrobię, ja zrobię ten podcast, ja se pogadam.
Tak.
To ja bym powiedział, że nie ja zrobię, tylko tutaj wychodzili niektórzy z energią, że oni już zrobili swój pierwszy odcinek, tylko pytanie, kiedy go teraz wyedytują, kiedy go opublikują i co dalej z tym zrobią, bo to, że zrobiliśmy te warsztaty, w mojej ocenie to był strzał w dziesiątkę i to ludzie mieli okazję ten warsztat zobaczyć, jak my przygotowujemy sprzęt, bo to musieliśmy dla nich zrobić.
Tak.
Ja jeszcze przy okazji swojego stołu, ale wy chyba też, robiliśmy drobną instrukcję właśnie tej kwestii odległości od mikrofonu, <laughs> tego, żeby popatrzeć, jak te potencjometry są ustawione, jak to słychać.
Mhm.
Ja nagrywam z odsłuchem, żaden widzę nie ma słuchawek, więc ja słyszę generalnie siebie.
Bo my nie jesteśmy tacy profesjonalni jak ty.
Albo ja nie jestem taki jak wy, więc to myślę, że była taka wartość, której nie da się przeczytać, nie da się zobaczyć gdzieś, tylko tutaj na warsztatach.
Ja jestem.
Pewnie. Ja myślę, że było dużo praktyki, to też jest istotne.
Mhm, dokładnie.
Nie tylko teoria. Teoria jest oczywiście ważna i żeby się zainspirować, natomiast tak jak tutaj Jędrzej powiedział, no praktyka jest potrzebna do tego, żeby wystartować. Ja miałem okazję nagrać parominutowe odcinki z kilkoma tutaj gośćmi naszymi i faktycznie poprosili, żebym te nagrania im wysłał, bo będą chcieli przynajmniej odsłuchać, żeby zobaczyć, jak ich głos brzmi, więc myślę, że to już jest naprawdę dobry, dobry krok.
Mhm. Tak.
No i na pewno pierwszy krok w kierunku ich własnych podcastów. No, super sprawa.
Ja dokładnie tak samo też mam nagrane cztery odcinki, cztery mini odcinki z dziewczynami, bo ja mam same dziewczyny. Fantastyczne, naprawdę. Niektóre były tak przygotowane, że one miały i intro, i dokładnie wymyślone pytania, i miały fantastyczne outro. Co więcej, one mówiły już, że zachęcamy cię do wejścia na stronę, tam w notatkach znajdziesz kupon tam zniżkowy.
Tak.
O proszę.
Dobre praktyki.
Tak. No
O
Tak,
super,
proszę.
świetnie.
fantastyczne.
Już zdążyły sponsorów znaleźć.
Tak,
No.
Świetnie.
fantastyczne, naprawdę
Zaradne.
No.
fantastyczne. Mi się bardzo podobały warsztaty, które prowadził Jędrzej, bo to były takie warsztaty, które bardzo rozruszały tych naszych uczestników, no i spowodowały, że taka mega fajna energia była. Znaczy ta energia chyba była od samego początku, ale to było takie, że jak już wstaliśmy i wiesz, i tam robiliśmy i różne takie inne rzeczy,
Tak. Tak.
Po prostu opadł stres i ta atmosfera takiego wykładu, która była w pierwszej części, ustąpiła takiej atmosferze
to tak.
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 Ale ja myślę, że Jędrzej jest takim super też dowodem na to, o czym rozmawialiśmy przy okazji podcastów i budowania marki osobistej, to co
luzu i w ten sposób łatwo było przejść warsztaty.
Mhm.
Krzysiek mówił i trochę ja też, bo przecież już z tego co wiem, masz propozycję, żeby taki sam warsztat gdzieś poprowadzić, więc to jest dokładnie o tym, o czym mówiliśmy, tak?
Mhm.
Nie mogę powiedzieć gdzie, ale na jednym z meetupów, który odbędzie się we wrześniu, prawdopodobnie wystąpię i będę Podobnie pajacował jak tutaj.
Ale to pajacowanie było super, mega energetyczne i bardzo wartościowe, bo bardzo wiele osób zrozumiało, jak istotne jest to, żeby rozgrzać ten aparat mowy, który zaniedbujemy.
Tak.
I ja też czasem faktycznie tego nie robię. Zaraz od razu dostaję informację, że coś tam zjadłem, ale
Słyszę, robiłem, mówiłem.
Słychać, słychać.
tak, dokładnie.
<laughs> Też to usłyszałam.
Więc fajnie jest mieć w gronie kogoś, kto jest wyczulony na to i kto da fajną informację zwrotną.
Tak.
Słuchajcie, a jak daliśmy sobie radę jako grupa? Jak myślicie?
Myślę, że w bardzo rekordowo krótkim czasie udało nam się to zorganizować.
Tak, tak, tak.
Od słowa do słowa, od ostatniego naszego spotkania. No, to była naprawdę taka mobilizacja. Każdy miał przydzielone zadanie, wiedział, co ma robić. No i tutaj jesteśmy już po.
Fajnie, że każdy miał swoje poletko, które miał przygotować i chyba trafiliśmy tak, że każdy umiał to jak najlepiej zrobić.
Mhm.
Jednocześnie dziękuję ci, Agnieszko.
Ale to nie było...
Zielona, Trello.
To
Jesteś mistrzem Trello, mistrzynią.
Mistrzem planowania, mistrzem pilnowania nas, bo to też ważne, żeby
moje pytanie...
Ale ja mam wrażenie, że ogromnie dużo spędziłaś
mieć takiego lidera w grupie.
Zorganizowanie takiej grupy.
czasu na tym, aby rozplanować nam te informacje, te zadania. To, że my zgłosiliśmy się, podzieliliśmy się tymi zadaniami, to jest jedna rzecz, ale ty to ogarnęłaś, ty to miałaś...
Ale słuchajcie,
Teatr, widziałaś ogromne, wielkie powietrzne przestrzenie, coś takiego po prostu.
To znaczy, wiesz co, moje pytanie przede wszystkim nie było skierowane <laughs> właśnie po to. Natomiast ja po prostu dziękuję.
Ale nie, ja cię po prostu pochwalę i tyle, od serca.
Natomiast ja faktycznie mam takie kompetencje organizacyjne i dlaczego miałabym ich nie wykorzystać, tak? Nie mogłabym mówić na przykład o statystykach, tutaj zaraz będziemy z naszym gościem specjalnym rozmawiać na ten temat. Nie mogłabym mówić na przykład o rozwoju osobistym i tak dalej, ale moją kompetencją to jest organizowanie i każdy z nas miał te swoje...
czyli o rozwoju osobistym mogłabyś mówić.
No <laughs> dobrze.
Byliśmy ewidentnym przykładem takiego turkusowego modelu zarządzania, kiedy nie było szefa, prezesa takiego w tej instytucjonalnej strukturze, tylko był lider projektu, którym była Aga, która nas świetnie motywowała i jakby ten projekt dzięki temu, że sami po pierwsze byliśmy wysoko zmotywowani do tego, żeby to zrealizować w tak krótkim czasie, bo to ledwo ponad miesiąc. Wydarzenie na 50 osób z bardzo ciekawą, wartościową treścią, no to ja sam sobie i nam wszystkim gratuluję. Nie?
Ale rzeczywiście chyba w tym modelu jest ten urok, że to tak jakby promieniowało dalej, bo chyba czuło się tą atmosferę, która była pomiędzy nami, że jednak każdy wziął to, w czym czuł się mocny i chciał jakby się zrealizować.
Gratulacje po prostu.
I to chyba poszło dalej, bo moim zdaniem dużym osiągnięciem był ten odsetek, jakby ilość osób, która wzięła udział w tych warsztatach praktycznych, usiadła faktycznie do mikrofonu. Ja pamiętam, jaki dla mnie to był przełom, żeby usiąść, nagrać, pomimo że siedziałam w tej <laughs> słynnej szafie i byłam sama, nagrywałam to 5 razy, a tu ludzie weszli w ten proces po prostu jak profesjonaliści.
Ja byłem przekonany, że będzie większy problem, że trzeba będzie specjalnie zachęcać, wręcz chwilami popychać, żeby chcieli usiąść i coś nagrać.
Że... Tak, tak, tak,
Mhm.
Był inny problem.
To jest coś, na co... Tak?
Trzeba było pilnować kolejki.
Tak.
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 No właśnie.
Chodziłam między ludźmi tak, no, że już
Tak.
Ja się bardzo zdziwiłem,
wolno dać miejsce drugiej osobie.
że tyle osób przyszło do mnie. W ogóle nie oczekiwałem tego. A jednocześnie miałem wrażenie, że niektóre osoby to po prostu przed mikrofonem to rozkwitały.
Tak,
Tak, schodził,
Tak,
dokładnie tak samo, tak.
taki był w imię Ojca i Syna, co to będzie?
dokładnie ta sama refleksja. Tak.
Jedna z moich rozmówczyń w imię Ojca i Syna. I nagle po prostu jak zaczęła mówić, to tak jakby mówiła przez lata do tego mikrofonu i po prostu rozkwitła.
Tak, tak,
Radiowiec urodzony.
Mhm.
tak, tak.
15 minut gadu gadu.
Może następnym razem powinniście od razu zrobić warsztaty tak, żeby ludzie nagrali po 7 odcinków, to wtedy będą mieli za sobą tą magiczną liczbę i nikt nie zrezygnuje, będą nagrywać
Już.
Tak, czyli kolejne
dalej.
Możemy zrobić hashtag.
zajęcia trzeba zrobić w weekend. Pierwszy dzień teoria statystyki, drugi dzień warsztaty.
Hashtag.
Później jeszcze nauka publikowania tego, tak, bo dzisiaj trochę nie było tej strony, tak, bo już
Nie było czasu,
Ale to
jakby w
tak też.
wiesz, że laryngolog będzie potrzebny, żeby to opanować.
2-3 godziny. <laughs>
Cały dzień nagrywania.
Coś czuję, że się kroi podcaster bootcamp.
Tak, no właśnie. Myślę, że warto to nad
To są plany.
I tak jak na ASP jest zawsze jakiś model, którego wszyscy rysują, malują, no to tutaj też paru gości by trzeba było zaprosić takich zewnętrznych, żeby
tym się zastanowić.
Tak.
ci przyszli podcasterzy mieli z kim rozmawiać w trakcie tych każde 7 odcinków. To
Bo ty miałeś z kim rozmawiać jako gość, więc czuj się zaproszony na kolejną edycję.
ja tak. Tak, byłem gościem, oczywiście. A dziękuję bardzo. To ja absolutnie nie chciałem się wpraszać, ale skorzystam z zaproszenia, skoro już padło.
Padła deklaracja, już musimy powiedzieć B.
Tak.
Ja proponuję wymyślić hashtag na następne, jeżeli mam robić bootcamp, to jestem podcasterem.
<laughs> Świetnie.
Hashtag coś takiego.
Myślę, że bez polskich znaków najlepiej.
Dobre, dobre.
Ja już założyłam kartę w Trello, <laughs> gdzie spisuję refleksję na gorąco.
Naprawdę? Nieźle. A słuchajcie, a co myślicie, bo jednak przyświeca nam taki pomysł, żeby zrealizować spotkanie, które jakoś tam tyka, powiedzmy, czy dotyka biznesu, czy pokazuje, w jaki sposób podcast może się przełożyć na sukces biznesu, na budowanie marki. Jak myślicie, jak to nam się udało? Było tego za mało, za dużo?
Ja myślę zrównoważenie.
Mhm.
Chyba ci, którzy mieli na myśli połączenie podcastu z biznesem, w jakiś sposób zaczęli to łączyć dokładnie tak, jak chcieliśmy.
Mhm.
Bo nie wszyscy przychodzili tylko dlatego, żeby połączyć podcast z biznesem, żeby, nie wiem, podcast rozkręcił ich biznes. Przyszły osoby, które miały wielką misję i podcast im w tym pomoże. Ja myślę, że zrównoważenie to jest fajne, bo nie byliśmy nachalni.
Mhm.
Też mi się tak wydaje, jakbyśmy przedobrzyli tutaj z informacjami takimi typowo biznesowymi, to połowa osób mogłaby w pewnym momencie stwierdzić, że trochę za dużo.
Dokładnie. To rozmawiałam z panem, który był bardzo zainteresowany podcastingiem i on powiedział, że ma bardzo dużą wiedzę dotyczącą swojej pracy, ale jego praca jest tak nudna, że nie chciałby robić podcastu <laughs> dotyczącego swojej pracy, ale za to chciałby robić podcast, który zahaczałby częściowo właśnie o ekologię, częściowo o rękodzieło, dlatego chciał porozmawiać z wami tutaj, z Agnieszkami.
Mhm.
O, nie trafił do mnie.
Świetnie.
Byłaś zbyt rozchwytywana.
Chyba że... <laughs> Tak.
Wydaje mi się, że mógł do ciebie nie trafić, ale zdaje się, że te Agnieszka Oplotki z nim rozmawiała.
Mhm.
Tak, i chyba nawet padła deklaracja, którą mamy udokumentowaną na Krystiana Rekorderze, że powstanie taki podcast. Bardzo mocno starałam się jakby zmotywować, wiecie, kobietom w ciąży podobno się nie odmawia, więc kiedy padły deklaracje i jeszcze zostały nagrane, no i rzeczywiście do tego mojego stolika trafiły osoby, które też jakby poznały mnie dzięki formatowi, jakim jest podcast, więc tym bardziej no, to zatoczyło to pełne koło.
Mhm.
Także mam wrażenie, że oddaję to, co kiedyś mi było dane. No niesamowite poczucie takiego, wiecie, takiej satysfakcji.
Misji spełnienia. Mhm.
A ja mam właśnie też takie poczucie satysfakcji, bo na spotkaniu była moja przyjaciółka, której przez wiele lat próbowałam, przez wiele lat, no powiedzmy przez dwa, trzy ostatnie lata próbowałam wytłumaczyć, czym jest podcast i dlaczego on jest taki fajny.
Tak, tak.
I ona za nic w świecie jakby tego nie rozumiała, nie rozumiała tej idei, nie wiedziała, o co chodzi, aż zaczęła jakby robić swój biznes i stwierdziła, że te podcasty to może być coś bardzo fajnego. I przyszła tutaj i mówi, że dopiero na tym spotkaniu ona zrozumiała, o co tak naprawdę w tym podcastingu chodzi i dlaczego ja się tak strasznie ekscytuję podcastem.
No widzisz, udało się.
Więc to jest mój wielki, wielki sukces. Tak, tak.
Tak.
Pozdrawiam cię, Marta, bardzo serdecznie.
Super.
Będzie kolejny podcast? <laughs> Będzie.
Ja myślę, że też taki szeroki wpływ albo coraz rosnący wpływ podcastów poznaliśmy po części dzięki prelekcji, wykładowi, który Michał nam tutaj zaprezentował.
Mam nadzieję. Oj, tak, oczywiście.
Miał z podcastu do początku.
Teraz rosnę.
No właśnie, nie, no, że należy się jak najbardziej, bo faktycznie dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy, takich
Słusznie. Dziękuję, dziękuję.
Zgadza się.
badań dotyczących podcastów w Polsce jeszcze nie ma praktycznie w ogóle, więc mało,
Są, ale mało.
A
Bardzo mało.
bardzo mało
są to badania świeże.
Za mało.
świeże.
Mhm.
O właśnie, to też
Mhm.
To jest
jest istotne, bo
Poza tym
ważne.
ten rynek się
Jesteśmy
dynamika...
zmienia.
zaszczyceni, że byliśmy pierwszymi osobami, które usłyszały wyniki tych badań.
Tak. Usłyszały, dokładnie. Ale dynamika rozwoju podcastów też jest tak duża, że generalnie za kilka miesięcy te badania trzeba będzie powtórzyć albo nawet wcześniej, bo one już się
Oczywiście.
Jak ci w tym pomóc?
szybko się zdezaktualizują.
Najpierw opublikuję te badania, które przeprowadziłem. Myślę, że albo jeszcze w czerwcu, albo w lipcu najpóźniej, bo one też zaraz się właśnie zdezaktualizują.
No tak.
A później myślę, że warto będzie skrzyknąć większą ilość podcasterów, opracować wspólnie pytania odpowiednie. Też korzystając już z mojej wiedzy, bo wiem, które pytania w mojej ankiecie nie zadziałały tak, jak powinny. I stworzyć badanie, które będzie szerzej promowane, które dotrze do większej liczby słuchaczy. Dla mnie taką inspiracją w sumie jest badanie, które firma Midroll zrobiła w Stanach Zjednoczonych na 150 tysiącach słuchaczy. No,
Wow.
To jest już próba.
No to jest coś.
nie spodziewam się, że dotrzemy do tylu osób tutaj, nie?
Tak.
Też z racji wielkości kraju, ale Myślę, że...
Ale 148 mamy szansę.
Poczekaj, Wojtek się dopiero rozkręca.
Ale spokojnie myślę, że jesteśmy w stanie zrobić więcej niż 909 odpowiedzi.
Mhm.
Tyle, ile miałem, także warto do tego przysiąść. Tylko że myślę, że najwcześniej w przyszłym roku, może gdzieś na początku roku, ale na pewno nie teraz, dlatego że no nie można męczyć słuchaczy za często takimi rzeczami.
Tak.
Ja się bardzo cieszę, że te osoby zdecydowały się poświęcić te 10 minut, żeby wypełnić moją ankietę, a nie chcę, żeby to się działo często, zwłaszcza że też wielu podcasterów reklamowało to, więc też nie chcę wykorzystywać ich czasu i zasobów do tego, żeby non-stop jakieś ankiety puszczać.
No tak.
Mhm.
Mhm.
Powiem ci, że ja najbardziej z całego Pyrcastera właśnie czekałam na twoją prezentację.
Bardzo mi miło.
Tak, naprawdę.
Tak, porcja wiedzy była oszałamiająca.
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
Ale widać po tym dzisiejszym spotkaniu, że generalnie ludzie chcą wiedzieć więcej o podcastach, chcą sprawdzić swoich sił.
Mhm.
Jest potrzeba nie tylko budowania jakby słuchaczy, ale też budowania świadomości zastosowania, wykorzystania podcastów, nie tylko biznesowo, bo jakby żebyśmy się nie koncentrowali tylko na jednym. Więc nasze założenie wstępne, że Pyrcaster będzie spotkaniem cyklicznym, jest jak najbardziej trafione i myślę, że kolejny będzie, czy kolejne generalnie będą tylko lepsze.
A jeszcze mam takie pytanie, słuchajcie, kogo mieliśmy więcej, kobiet czy mężczyzn?
Kobiet.
Kobiet.
Kobiet to zdecydowanie
Kobiet, tak?
No, bardzo krzepiące.
więcej.
Okej. Tak, tak, to jest bardzo fajne. Bardzo fajne, okej. A kim według was są nasi uczestnicy? Znaczy byli nasi uczestnicy? To są osoby, które... No bo kilka osób nagrywa już swoje podcasty, tak? Kilka osób myśli, ale myślicie, że to są osoby, które faktycznie myślą, czy tak sobie przyszły z ciekawości, żeby zobaczyć, co to jest ten podcast? Jakby z jaką intencją one przyszły, a bo z czym wyszły, to już wiemy, tak, że chcą nagrywać, ale z czym one przyszły do nas?
Mhm.
Jak ja bym usłyszała to słowo, podcast, to szczerze mówiąc nie przyszłabym z samej ciekawości. Musiałabym już coś wiedzieć na ten temat i mieć jakąś taką ochotę, żeby to robić, ale jedyną taką najważniejszą rzeczą, jaka by mnie przerażała, to by na przykład były kwestie techniczne, więc myślę, że było dużo takich osób, tym bardziej, że świadczył o tym kordon osób oblegający Krystiana, który
Mhm. Tak. Tak.
Gdybym miał jeszcze 2 godziny, to mnie wykorzystał, tak.
wyglądał jak osaczony w pewnym momencie.
Tak. I miałam wrażenie, że też kobiety zwłaszcza, które jakby zaczepiały mnie, pytały, to głównie pytania były właśnie o sprzęt, czyli jednak ten próg wejścia w przypadku przynajmniej kobiet wydaje się tym progiem technicznym.
Mhm.
Tak.
Tak.
Albo kobiety mają odwagę pytać, a mężczyźni nie, <laughs> po prostu.
Myślę,
Ale nawet
Też
że to by było
patrząc na
możliwe.
kolejne badanie.
pytania, to pytania też były takie właśnie mocno techniczne. One już nie dotyczyły samej, nie wiem, idei, tematów, gości,
Tak.
To świadczy o tym, że
doboru, tylko
Tylko jak już konkretnie
przyszły osoby zainteresowane
technikalia, technikalia,
robić, jak
nagrywaniem.
technikalia, czyli jak to
konkretnie nagrać, na czym nagrać,
Tak.
zrobić dokładnie.
tak?
Tak.
Ja miałem pytania o oprogramowanie, w czym konkretnie edytować, gdzie konkretnie te pliki wyrzucić i jaki parametr mają mieć pliki MP3.
Więc oni już mieli swoją wizję.
To były już konkretne, techniczne pytania.
Mhm.
Widać było, że te osoby po prostu, które je zadają, no już po prostu konkretnie wiedzą, o co pytać.
Ja się trochę obawiałam takiej grupy osób, która jakby jest bardzo świadoma biznesowo, świadoma możliwości wykorzystania podcastu powiedzmy biznesowo i trochę obawiałam się takiej grupy, wiecie, szefów, którzy chcieliby zlecić podcast, żeby brand firmy kształtował i szczerze się obawiałam, że jakby będzie taka słaba atmosfera z tego powodu i mam wrażenie, że takich osób przynajmniej jakby nie trafiłam, żeby rozmawiać z nimi takimi pod kątem, jak to delegować, jak to outsourcować.
Nie było. Nie.
Przynajmniej nie było takich pytań wśród tych osób, z którymi rozmawiałam.
Nie zauważyłem.
Ja mam wrażenie, że jeżeli ja bym dostał takie pytanie, a dostałem raz takie pytanie, gdzie szef szkoły programowania powiedział, zrobimy podcast i zrobimy ten podcast cykliczny, zrobimy ich 10, ale ma być o tym, o tym, o tym. Ja mówię, dobrze, tylko ja w tym momencie jestem wyrobnikiem.
Tak.
A ja... I w tym momencie zrozumiałem, że tutaj pieniądze to nie wszystko.
Tak.
Ja mówię, proszę pana, ja muszę mieć wpływ na to. My musimy obgadać, ja muszę się z osobami spotkać, z osobami, z którymi ja będę rozmawiał. No to ma pan 2 dni, 10 podcastów pan
Natrzaska, tak naprawdę.
natrzaska, tak? Ja mówię, no ale to jest taśmowo, a taśmowo to Henry Ford
Mhm.
Autory nie robimy.
robił taśmowo i wszystko było takie samo. To tak nie pójdzie, proszę pana. Mówię, umówmy się na jeden podcast miesięcznie i kujmy to żelazo, nie wiem, róbmy te diamenty, szlifujmy to wszystko, gadajmy, przegadujmy.
Uczmy się wspólnie, tak.
I wtedy rozmówca o wiele lepiej to złapie, tak?
Odbierze.
No i
Ale to też może świadczyć o tym, że jest większa świadomość podcasterów jako influencerów niż na przykład instagramerów czy youtuberów, którzy przyjmą każdą <laughs> współpracę, byle tylko coś zarobić.
Tak.
Jednak podcasterzy nie chcą oddawać tak zupełnie pola i po prostu wpuszczać tą treść zewnętrzną, na którą nie mają wpływu. Może są bardziej świadomi.
Ja myślę, że nie do końca też tak jest, bo jest dużo youtuberów i instagramerów, którzy są świadomi tego i nie wpuszczają niewartościowych
Mhm.
Mhm.
współpracy, a w podcastach jeszcze tego nie ma, bo
Okej.
ja myślę, że nie zarabiamy na tym
jeszcze w ogóle jest...
Mhm.
jeszcze, tak, o tyle.
Tak, nie ma jeszcze tak dużo pieniędzy w podcastingu w Polsce, ale to się będzie rozwijało i najpierw przez tych świadomych ludzi, a później dojdą osoby, które będą chciały wejść w podcasty, dlatego że być może dla pieniędzy.
Dla pieniędzy.
I to będzie moment, w którym niestety będą pojawiać się też takie sytuacje w podcastach.
Mhm.
Ale ja obserwuję taką sytuację, że, bo wiecie, jak my zaczynaliśmy nagrywać podcasty, to dla nas podcast to jest taki blog, to jest takie nasze dziecko, że my nagrywamy podcasty i jakby one są naszym takim wytworem.
Mm.
I jakby cała reszta typu, nie wiem, notatki do podcastu albo jakieś wpisy na Instagrama czy wpisy na Facebooka, one są jakby dodatkowo. Ale pojawiła się cała rzesza osób, które podcast właśnie traktują jako kolejny kanał swojej działalności. I tak obserwuję te podcasty i one już nie mają tego czegoś w sobie, że to tak, nie mają duszy, tak, nie mają duszy.
No, nie mają duszy. No.
To widać, że to jest taki kolejny, tak, bo jest akurat modny, tak, jest akurat
Kolejny kanał komunikacji z targetem. Tak.
No one też zwykle padają bardzo szybko.
modny, to wejdziemy.
No, na pewno nie są prowadzone regularnie, ale no nie ma takiej, no nie ma takiego flow w tych podcastach.
Ale ja myślę, że jest miejsce i na te, i na te. W sensie oczywiście pasja w podcaście jest potrzebna, jakaś tam może właśnie charyzma prowadzącego, żeby zachęcić do danego tematu i takie podcasty będą, one pewnie od tego się tak naprawdę podcasting zresztą rozpoczął, ale będzie też miejsce i jest miejsce na podcasty, które są marketingowe, sprzedażowe, są prowadzone za pieniądze, są zlecane i one też będą trafiały do jakiejś grupy odbiorców. Myślę, że jest miejsce na to i na to.
A jakie myślicie jest nasze kolejne zadanie? Wiadomo, że będziemy...
Zrobić lepszego Pyrcastera.
<laughs> Dobra, ale poza tym wiadomo, że zrobimy najlepszego Pyrcastera. Ale bardziej mi chodzi o szerzenie idei. Czy powinniśmy szerzyć tę ideę, a jeżeli tak, to w jaki sposób?
Ja myślę, że wspierać osoby, które rzeczywiście no, też czujemy, że mają coś do powiedzenia. Ja dzisiaj miałam takie nieodparte wrażenie, że przy tym moim stoliku usiadły osoby z tak przebogatą wiedzą właśnie w bardzo wąskiej niszy. No choćby ten pan Lutnik, który gdzieś tam przedziera się, wiecie, przez czeluści archiwów, YouTube'a i tak dalej, żeby znaleźć malutkie okruszki wiedzy na ten temat, składa to wszystko do kupy i po prostu, no świat jest biedniejszy, jeżeli tej audycji po prostu nie ma, tak? On będzie uczył pewno kolejne pokolenia <laughs> takich lutników. I mam wrażenie, że jak dla mnie to trochę jest taka misja, skoro, nie wiem, mi się udało w wąskiej niszy, zobacz, ty też możesz. I chyba to jest takie, no tak jak uczenie dzieci dziękuję poprzez mówienie dziękuję.
Czyli edukowanie, po prostu
Tak? Tak,
Tak.
edukowanie cały czas.
I nawet w kwestiach technicznych, bo to jest to, co Krystian powiedział, że było mnóstwo pytań właśnie konkretnych związanych z publikacją, z doborem sprzętu i tak dalej.
tak, tak. Motywowanie, tak.
To jest widać coś, z czym ludzie mają problem. Być może wejście w ten podcasting kojarzy się właśnie z takim problemem technicznym, natury technicznej. Być może powinno być więcej na ten temat próby przekonania, że to wcale nie jest takie trudne, że są narzędzia, które to bardzo upraszczają i może to jest właśnie też ten cel.
W takim razie wniosek jest jeden. Po dzisiejszym, w naszej ocenie, bardzo udanym wydarzeniu, <clears throat> myślę, że nie tylko w naszej ocenie, bo od razu goście wystawili nam naprawdę ładne laurki na naszym profilu na Facebooku. Więc <laughs> wiemy o tym, że jest potrzeba, że wiemy, czego ludzie tak naprawdę potrzebują. Dużo mówiliśmy o kwestiach technicznych, a zatem powoli trzeba zabrać się za organizowanie kolejnego wydarzenia.
Kolejnego.
Trello po prostu posiądzie,
Wybuchnie.
Eksploduje.
wybuchnie, tak, wybuchnie.
Słuchajcie, wszystkim wam dziękuję za wspólne zorganizowanie, za przeprowadzenie tego wystąpienia, za wydarzenia całego. Michałowi za przyjazd i podzielenie się statystykami, Filipowi, który też nas tutaj z boku gdzieś wspierał i co? I czas do domu trochę odpocząć.
No tak.
Zjeść kolację i bierzemy się za następnego Pyrcastera.
Zimny prysznic.
Oj tak,
<laughs>
Po drodze trzeba nagrać nowe odcinki podcastów
zasłużony odpoczynek.
No koniecznie.
naszych, więc...
Właśnie.
Wiesz, mam pomysłów już dzisiaj?
Ohoho.
Super. No
To co? Do
A my
to
zobaczenia.
mamy już nagrane.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
dziękujemy wszystkim, którzy byli. Do
Do
Cześć.
zobaczenia.
zobaczenia.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.
Dziękujemy za Twój czas. Zapraszamy do udziału w następnych spotkaniach w Poznaniu, bo już wiemy, że Pyrcaster był tylko sondą, taką sondą, którą zapuściliśmy, aby sprawdzić, czy podcasty zainteresują ludzi. Udało się, mamy wielkie plany. Jeśli podobał się Wam ten podcast, to możecie przekazać link do niego swoim znajomym albo po prostu opowiedzieć im o tym nagraniu. 5 gwiazdek i komentarz na iTunes pomaga w dotarciu do innych osób, które myślą o założeniu swojego podcastu. A jeśli pojawią się jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. Na Facebooku, na Twitterze, LinkedInie. Linki są w opisie. Dzięki za Wasz czas, dzięki za Wasze uszy. Do usłyszenia i zobaczenia na Pyrcasterze.